Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj nagrałam dla was totalnie inny odcineczek, em, dlatego że będziemy grać w grę, będziemy testować fajną gierkę. Jeszcze wam nie powiem, przytrzymam was chwileczkę w niepewności, e, dlatego przed tym odcineczkiem możecie zostawić łapę w górę i subujcie mój kanał. A co do łapy w górę, e, mam, taki, mam takie dla was wyzwanie, ponieważ jeśli tutaj będzie pod tym odcineczkiem dziesięć tysięcy łapek w górę, to otwieram kanał. Otwieram osobny kanał z grami. Tam będą gry, przeróżne gry, Simsy, Movie Star Planet. Oj. No i wydałam. Tak jest, więc będziemy grać Movie Star Planet. Tak jak widzicie, tutaj się nam pojawił ekranik, yy, ale będziemy grać Movie Star Planet dwa. Będziemy testować, e, bo wyszła właśnie tutaj em, nowiutkie Movie Star Planet. Ja pamiętam z tego, bo ja na pewno grałam, było dużo odcinków na tym kanale z Movie Star Planet. Um, jakieś dwa lata temu i mi się naprawdę bardzo podobało. Mam nadzieję, że znowu będziemy mieć bardzo fajny kontakt, więc możecie mnie zapraszać do znajomych. Tutaj macie moją nazwę, się wyświetla tutaj na, na żółto, e, bo tutaj wszystko jest zielone w ogóle. Zobaczcie, tak w ogóle jest wiosna. E, wiosna i jest właśnie Wielkanoc. I zobaczcie, jak to super wygląda. Te, ta mapka, jedna z mapek jest ślicznie udekorowana. Zobaczcie. Ja, was, ja wam tak po części tutaj pokażę. Jesteśmy... Um, o, tutaj właśnie widzicie, jakie to są światy. O, tutaj jakieś e, gadają ze sobą. E, bo oczywiście tutaj można e, pisać na czacie, można się tutaj z przyjaciółmi e, grać razem. No i tutaj mamy właśnie, że tutaj jest e, Forest, V I P Club i Beach. Więc em, zaraz sobie zwiedzimy światy, ale tak na początek Wam pokażę, co my tutaj w-, możemy w ogóle robić. E, więc tutaj po tej stronie ekranu, e, albo tutaj zaczniemy, o, mamy takie e, fajne pozy różne i zobaczcie, tutaj możemy klaskać w ręce, jak coś, to tu jestem ja, o, przybliżę, możemy klaskać w ręce, e, co to jest, o, możemy się śmiać i pomacham Wam, tak na przywitanie tutaj moim ludzi, ludziczkiem. A co do mojego ubioru, <laughs> zobaczcie, jak ja wyglądam, e, dlatego, że e, jestem V I P-em, to dostałam e, takie właśnie ładne ubranko, o, dziewczynka mi tutaj zasłoniła, e, no i tak ono wygląda, tak wielkanocnie, świątecznie. E, mega mi się podoba, zaraz się przebierzemy, pójdziemy do sklepu. A, tutaj jest X z drugiej strony, szukałam go. E, no i tutaj mamy jeszcze e, emotki. E, czy emotki, czyli... Aha, aha, dobra. Aha, w jaki sposób będę chodzić, okej. E, happy, sad, smutna, dobra. Więc, o nie, nie, nie chcemy być happy. <laughs> Nie chcemy być sad, znaczy, okej. E, już. O nie, teraz zobaczcie, jak my chodzimy. No kozacko. Mm. Bo idziemy sobie teraz tutaj w prezencik. Prezencik, czyli o tutaj otrzymane przez siebie e, przedmioty pojawią się tutaj. Okej, ale mi chodziło tu o newsy, bo to jest ważne. E, praca w toku, wciąż pracujemy nad, nad grą, niedługo dodamy nowe interakcje, czyli mega super, że już możemy sobie przetestować gierkę. No i tutaj, o, jakaś wiadomość mi tutaj przyszła. Mm.
Weź udział w, wie-, w wielkanocnej przygodzie. O, super. E, Kapelusinka i jej króliczki organizują cudowne wielkanocne przyjęcie. Pomóż jej wszystko przygotować i przyłącz się do zabawy. Kapelusinka i króliczki czekają w lesie. No i o co chodzi, że w lesie? Już Wam pokazuję. Tutaj mamy e, taką mapkę, gdzie możemy się ogólnie przenosić w inne właśnie miejsca. Tutaj mamy klub V I P, oczywiście go zwiedzimy, to chwilkę Wam pokażę. E, City Beach i Forest właśnie, do którego idziemy. I tutaj mamy oczywiście nasz dom. W pierwszej części chyba było pokój czy coś takiego, a tutaj możemy mieć swoje domy. Nie wiem jeszcze, na czym to polega, ponieważ em, jeszcze tego nie odblokowałam. Jak widzicie, mam tutaj drugi, mm, drugi poziom, level, a my musimy mieć trzeci, więc zaraz pójdziemy do sklepu, bo wiem, że jak się kupuje ubrania, em, to się zdobywa e, levele. O, i rzeczywiście tutaj mamy, w ogóle z tego co wiem, chciałabym Wam pokazać, czemu ja tak chodzę. <laughs> Ja już się chcę chyba normalnie chodzić. Możemy sobie tutaj usiąść, zobaczcie jak kozacko, tego nie było w pierwszej części. E, możemy y, zapalić ogień, ognisko, o sztos. Możemy sobie usiąść, ale nie po to tu przyszliśmy. Zobaczcie, jak super jest ozdobiona ta mapka oddale. Ona jest taka mała, ponieważ to jest właśnie na święta. Tutaj, i zobaczcie, ile tutaj jest osób. Kozacko. E, jak ja szczęśliwie idę. A, tutaj mamy króliczki, no dobra. O nie, mogę go pogłaskać, ale cute. Dobra, e, coś możemy z tym stołem zrobić. Coś z tym przyjęciem. E, czekajcie, bo tutaj mam coś otrzymane, ktoś mnie tu akceptuje. Ja oczywiście wszystkich zatwierdzam. Nie wiem, czy to fanka, czy coś, ale ja zawsze was będę zatwierdzać. Mamy e, wiadomości. Aha, ej, i, ile mamy tych wiadomości? Ja tutaj tylko tą jedną widz- widziałam. Aha! To jest ona, to jest kapelusinka, tak, tutaj stoi rzeczywiście. Poznaj przez swojego nowego przyjaciela, to ma sens. E, chyba ją zaprosiłam. Może odpowie. W sensie mnie zatwierdzi. Chyba by się zaliczyło. Poznaj przez swojego nowego przyjaciela. O, sztos, o to chodziło! E, no więc super. E, I chyba mamy ciasto w ten sposób. No tak, zaliczyło nam się. Wróć do... E, wracamy do e, niej. Kamy? Okej. <laughs> Ostatnie. Ile pysznego ciasta? Oby tylko lisica go nie, wyrzu- nie wyczuła. E, już prawie jesteśmy gotowi, by, rozpo- by rozpocząć przyjęcie. Okej. Lecimy. Oto nagroda. Dziękujemy bardzo. Powinniśmy zaprosić więcej osób, pod warunkiem, że nie...
O, mamy trzeci, le- trzeci level. Dobra, to zaraz pójdziemy do domku naszego. Mm. O, właśnie nam się odblokował, super. E, na razie wejść nie możemy, bo jeszcze robimy tutaj przyjęcie. E, powinniśmy, powinniśmy zaprosić więcej osób, pod warunkiem, że nie mm, przy, przyprowadzą żadnych lisów. E, potrzebujemy zaproszeń, prawda? Mm. Zrobisz zaproszenie na przyjęcie w artbooku. Musisz napisać, że będzie mnóstwo ciasta i że nie wolno przyprowadzić, przyprowadzać lisów. Świetny pomysł, oczywiście. Dobra, więc piszemy, e, mam już napisane zapraszam na przyjęcie i będziemy go wystawiać chyba tu. Em, no to możemy napisać, jak go nazwiemy, e, przyjęcie? Może tutaj, o, zaproszenie. Zaproszenie, go nazwiemy, publiczne. Ok. Dobra. Wróć do kapelusinki. Ok, chyba się zaliczyło się, więc super. E, wyjdźmy teraz z tych artbooków i kliknijmy. Ok, o rany, piękne zaproszenie, ale czy naprawdę musimy czekać tak długo? Dam gościom jeszcze dwie minuty. Jeden, dwa, króliczki, króliczki podano do stołu. No dobra, em, króliczki? Gdzie te małe króliczki? Wszystkie zniknęły. O nie, lisica. O nie. O rety, o rety. E, lis, lisica musiała tu się zakraść i zabrać moje króliczki. Znajdę ją i każę jej je uwolnić. No dobra. O nie, ona jest przerażona. Ale co mam jej powiedzieć? Schowam się pod stół, żeby to przemyśleć. Może minąć kilka dni, zanim wyjdę. Papa. Okej. I to chyba koniec tej przygody. Ta historyjka była genialna. Ale gdzie te króliczki? O Boże, o Boże. A, ej, kozacko. Twoja nagroda. O, mamy nową nagrodę. Super. <laughs> Ej, naprawdę się ona schowała pod stół. E, więc chyba nam się już wszystko zaliczyło. E, więc sobie teraz pójdziemy do innego świata, bo mamy dużo światów i zwiedzimy City Beach, plażę w mieście. Chwileczkę. Ojeju, ale tu ładnie, ale tu ładnie. Ej, naprawdę to jest plaża. Ja chcę zobaczyć, czy ja mogę się tu położyć. Przepraszam, ale ja muszę. No mogę, no. Mogę wziąć filmika? Mogę, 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 mogę. Ja cię, ej, super to wygląda. No dobra, ale mniejsza z tym. Zobaczmy, co tutaj jest. Mam tutaj kwiaty. O, co to? Aha, oni sobie siedzą. Um, Okej, tak wygląda ten świat, ale my sobie teraz pójdziemy do sklepu. Wczytuję się. Tak na razie wyglądam. Ej, powiem wam, że te włosy są kozackie. Zobaczcie, w ogóle one są śliczne. Um, no i tutaj mamy, aha, tutaj są najpopularniejsze. O wow, o wow, zobaczcie ten top z tą spódniczką. O nie, ale piękne to są te rzeczy.
O nie, ale śliczne są e, najpopularniejsze. Tak, tutaj mamy osobno bluzki. W ogóle jest Wielkanoc, kochani, i są nawet e, chyba, e, tak jak widzieliście, mapka jest cała ozdobiona, więc e, fajnie, że wszystko jeszcze dodają, bo z tego co wiem, jeszcze niektóre rzeczy nie są zrobione, dlatego to jest wersja beta. E, no i właśnie teraz testujemy, no i zobaczcie, ja wam tak na szybko pokażę. Kozacko to wygląda. Ja nie wiem, czy coś kupić, czy nie, no chyba kupimy coś. O Boże, ej, patrzcie na to! To sześć diamentów. Boże, ile ja mam diamentów! O nie, tutaj sobie mogę swoją pozę zrobić. Zobaczcie, tu mogę być smutna. Nie mówcie, że ja tu mam przycisnąć sobie. Ja cię, ale fajnie. A tu mam V I P i mogę sobie kupić jakąś pozę. No dobra, kupimy sobie jakąś i nie wiem, co to jest za poza, ale wezmę ją. Kup. Oj, oj, oj. To jest, e, aha. To jest ta poza. <laughs> Ciekawe. Jeszcze sobie tą weźmiemy, dlatego że jest za jeden diament. O, kozacko. E, no to możemy sobie ją wziąć. Dobra, mamy zdjęcie, nazwiemy swojego looka i zaraz będziemy kończyć odcineczek. Mój pierwszy look publiczny. Ok. Zobaczymy swój look w studiu. O, widzieliście? Dlatego, że mi ktoś polubił e, dwa razy ten, dwa razy aż mi polubiły osoby ten e, mój status i dostałam za to gwiazdki. Level. No dobra, e, więc <laughs> akcja. E, lecimy teraz. O, tutaj mamy jakiś wykrzyknik. A no tak. E, mieliśmy sprawdzić nasz dom, więc wchodzimy tam. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Twój pierwszy dom został odblokowany i mamy tutaj domy do wyboru. Dlatego, że jestem V I P-em, to wybiorę V I P. Bo tak mnie kusi, żeby zobaczyć przy okazji. Um, o nie, o nie, o nie, ale to jest super. To jest w ogóle się nie równa z pierwszym MovieStarPlanet. Ja cię. O nie, mogę fotel, ten zdecydowanie. E, króliczko wybierzemy? E, można zmienić kolor? A, może tak. I na razie to, co mam tutaj pozaznaczane, mi się mega podoba. Nie zmieniam. E, te łóżko, które łóżko? O nie! Jakie ciekawe to łóżko zostawiamy. E, biurko, no i wszystko się zgadza. W sumie meble zostawiłam tak jak są, bo są bardzo ładne. Aha, aha, dobra, oddalmy sobie. Tak wygląda mój dom. Każdy będzie mógł sobie swój wybrać. A mamy obok piękny napis MovieStarPlanet. Um, muzyczka. Ściszmy. Um, I mamy nasz dom. I teraz, aha, mamy meble. O, dobrze, popatrzcie, w ogóle ma, możemy e, jeszcze do, dokupywać. O nie, ej, to jest kozackie. Więc sobie zaplanujmy. Tu jest chyba dach. Co nie? <laughs> Ja nie wiem. E, salon ogólnie, może kuchnia tu. To będzie mój pokój. A tu jest balkon i ogródek. Okej, mamy mniej więcej ustalone. Sobie zrobimy. Aha, aha, aha. Możemy to obracać. Oczywiście, że możemy obracać.
Tu. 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 Czy to będzie dobrze wyglądać? Dobra, nieważne, dajmy tu. A jednak e, lecimy tutaj i jest... Aha, tutaj mamy zaznaczone, ok. E, teraz tutaj fotel, e, fotel, no. E, krzesełko. Na razie nasz, nasz domek będzie wyglądał pusto. Ja te krzesełko dam ten, na górze, więc na razie je nie daję. Stół. O! Duży ten stół. <laughs> E, ale na razie taki może być, bo jest bardzo uroczy. Jeszcze mamy... A, no tak, to jest ten właściwy stół. To ten sobie my damy na górze. Na górze ja tyle rzeczy, rzeczy chcę dać łóżko i ten to na balkonie będzie stał. Dobra, e, zobaczymy. Jeszcze nie, usuńmy go. Mm. Jednak stół musi stać tutaj. Albo w kuchni. A jednak dajemy tu. E, stół będzie tutaj. To będzie taka jadalnia, można by powiedzieć, bo nie wiem, czy mi się tutaj wszystko zmieści. Ok, tu mamy mebelki do kuchni. Do kuchni, tak jest. E, łóżko moje. Łóżko moje bardzo kolorowe. O Boże, jak ja to obliczyłam. Przecież to mi się tutaj nie zmieści. No ledwo co, ale jest ok. Um, ja tam chciałam dać krzesło chyba te. Nie, te krzesło damy tutaj, wiecie co? Te krzesła jednak tam nie będziemy um, cisnąć tam, tylko o, będzie, będą dwa krzesła przy naszym stole, bo więcej chyba nie mam. E, no i mamy biureczko, które będzie stało może tu. Fajnie. Co to jest? Ojeju, y, Little Lamp. Owieczka jakaś? O, wow. Ej, damy ją na ogródek, bo w sumie owieczka to na ogródku będzie. E, no i tutaj mamy rzeczy... Aha, aha, tutaj możemy już kupić sobie. E, mamy stół. Nie no, ja muszę mieć ten stół. Boże, ale piękny, ale piękny. E, daj, dajmy sobie go mm, tu, bo widzę, że mam dużo miejsca. Tak na szybko kupiłam, bo mnie tutaj kusiło. I pokażę Wam mniej więcej rzeczy. Sztos to wygląda, naprawdę. Możemy tak megaśnie umeblować e, te mieszkanko. I szczerze Wam powiem, że już ten odcinek jest bardzo długi. Jeśli tutaj jesteście, to zostawcie w komentarzu e, może napis e, Wielkanoc. Tak jest, Wielkanoc. Piszcie, jeśli tutaj dotrwaliście. My na zakończenie sobie wstawimy kwiatka takiego. Nie wiem, gdzie go dam. Na balkon. Czemuż by nie? Mi się, <laughs> ale super. Dobra, zatwierdzamy.
Okej. Aha, aha, nie kupiłam tego, okej. Em, nazwiemy swój dom. No jak nazwiemy mój dom? Nazwiemy go po prostu mój dom. Chyba tak. Mój dom. Damy jeden, bo będzie już za bardzo ten. Oczywiście standardowo e, buźka. Pięknie, pięknie. <laughs> I chyba nam się zapisze. E, Okej, bo już się bałam, że nie będziemy mogli edytować, a w każdym może, momencie tutaj mamy taki pisek i możemy sobie go zmienić. E, więc e, my tylko sobie pójdziemy już się pożegnać do naszego centrum. A ja się z Wami żegnam. Jeśli Wam się podobał ten odcineczek, zostawcie łapy w górę i subujcie mój kanał. Przypominam, jeśli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, no to e, będę otwierała swój kanał z grami. Nie wiem, jak to w ogóle wypali, czy to będzie, ale no, jeśli będzie te dziesięć tysięcy, no to Wam obiecuję. Ja się z Wami żegnam. Pa, patki!